Myślę, że w Wenecji wiele osób było, widziało, na czym polega czar Wenecji. Na kanale wziąłem też, przedstawiłem Wenecję iracką, bo w Iraku też jest coś takiego jak Wenecja. Teraz chciałem trzecią Wenecję przedstawić, tyle tylko, że tym bardziej z Holandii. Więc to będzie taka troszeczkę wirtualna wycieczka, bo to są zdjęcia, które udało mi się skompletować z Giethoorn, to takiej małej, malowniczej wioski położonej w prowincji Overijssel we wschodniej Holandii. I to miejsce w sumie właśnie jest nazywane holenderską Wenecją, choć zdecydowanie od niej spokojniejsze. Czym urzeka? Przede wszystkim labiryntem 90 km kanałów wodnych, którymi mieszkańcy na łódkach docierają do domów. Tutaj weźmy, zobaczmy sobie inne zdjęcie też, jak to mniej więcej wygląda. Mieszkańcy oczywiście <coughs> przepraszam, cenią sobie ciszę, spokój, dlatego łodzie wyposażone są w silniki elektryczne, które podczas pracy wydają tylko cichy szum i dlatego nazywane są szepczącymi. Niektóre oczywiście domy stoją samotnie na wysepkach, do których dostać się można tylko drogą wodną. Inne natomiast domy są połączone z sąsiednimi przez przykładowo drewniane mosty. <coughs> Ojejku, nie wiem, co mnie bierze. Ale zwróćcie uwagę, jak malowniczo, jak fajnie te mostki tutaj przebiegają. I z jednej strony, i z drugiej. To wszystko się tak fajnie wiąże. Jak ktoś będzie we wschodniej Holandii, to oczywiście warto jest tam zajrzeć, bo jest to no, oryginalne miejsce, bo na odwiedzających czekają nie tylko wypożyczalnie jakichś rowerów <clears throat> wodnych czy łódek. Spacerowicze, rowerzyści mogą korzystać ze ścieżek biegnących wzdłuż kanałów, a kto zechce odpocząć, może oczywiście usiąść w jednej z kawiarni lub restauracji. Giethoorn w ogóle oferuje też zwiedzającym trzy muzea oraz stocznię Schroer, gdzie budowane są takie łodzie płaskodenne. Tutaj mamy wgląd jeszcze na jeden kanał w sumie. Bardzo fajny, bardzo malowniczy i bardzo taki urzekający. Można zobaczyć. I na koniec jeszcze ostatnie zdjęcie, które mam, to właśnie te łódki, którymi się część ludzi przemieszcza. Skąd w ogóle wzięła się nazwa tej miejscowości? Nazwa tej miejscowości wzięła się od holenderskiego słowa Giethoornes, które tak naprawdę oznacza kozi róg. Ponoć pierwsi osadnicy Giethoorn odkryli setki kozich rogów na tutejszych bagnach, bo tutaj wcześniej były bagna, więc na tych bagnach odkryto te rogi, osuszono te bagna, no i w konsekwencji wybudowano wspaniałe, piękne miasto, które jest, moi drodzy, holenderską Wenecją.